Więc towarzysze, jesteśmy sobie na francuskiej wsi. Filmik rozpoczynamy tutaj od francuskiego sracza. Tutaj jest sobie rzeczka, ale nie to wam chciałem pokazać. Więc tutaj sobie jest takie, tam na górze są domki. I wzdłuż tych domków każdy ma taki wąski kawałek ziemi oznaczony właśnie tutaj tymi płotkami. Więc jest to jeden z wielu przykładów absurdalności własności prywatnej, że tutaj jest płot, tutaj zaraz jest płot, a tam jest takie właśnie długie, długie pola. Te płoty, które tak śmiesznie grodzą ten teren, są najlepszym argumentem na rzecz kolektywizacji i słuszności polityki przeprowadzonej przez towarzysza Stalina. Nawet kotek jest niezadowolony z tych płotków. Kotek chce właśnie przejść na drugie właśnie miejsce. Chce tutaj korzystać z liści, może nawet chce tam zostawić swoją kupę i nie może. Wszystko właśnie przez te absurdy własności prywatnej, absurdy tych grodzeń, więc niech żyje kolektywizacja, precz z głupimi płotami. Więc tutaj kolejne absurdy własności prywatnej. Jak widzicie, te pole tutaj jest tak równo podzielone na takie pasy. I niby własność prywatna, niby każdy robi coś, co chce, indywidualnie właśnie, żeby było podkreślone, na swojej ziemi robię to, co chcę. Ale widzicie, tutaj jest coś, co się nazywa poulailler. Powinno to być poulailler, nowe słowo francuskie, kurnik, miejsce dla kur. I tak się jakoś złożyło, że <clears throat> wszyscy mają to miejsce na kurnik w tym samym miejscu. Kotuś miauczy, gdyż wie, że tu powinny być kury, na które chce zapolować. Ale nie ma kur. Więc to drzewo tutaj, które widzicie, jest jak nasze społeczeństwo. No i tutaj niestety na tym społeczeństwie żerują jakieś takie dziwne stwory, takie no właśnie pasożyty. I niedługo tutaj to drzewo upadnie. Na naszym społeczeństwie też żerują pasożyty, a ich imię to burżuazja. Trzeba zniszczyć burżuazję, inaczej ona zniszczy nas, tak jak niszczy to drzewo.
Maślaki.
Waouh, vous avez beaucoup de champignons ici.
A jak jest maślak po francusku?
Maślak po francusku, ja ostatnio nawet patrzyłam.
C'est un bolet rude.
No, A, zaczekaj, sprawdzę, czy to jest maślak rzeczywiście.
To jest maślak.
Bo ja tego nie.
Więc jestem w lesie dopiero kilka minut. Już znalazłem dwa grzyby. Uczę się też słownictwa, więc między innymi muchomor to jest amanite tue mouche, czyli coś tam, co zabija muchy. No dobrze, ale chciałem powiedzieć taką ciekawostkę dotyczącą właśnie z Francji i zbierania grzybów. Mamy tutaj do czynienia z takim paradoksem, mianowicie grzyby we Francji są strasznie drogie. Tutaj właśnie jako taka specyfika kulinarna, gdzieś tam dla tych drogich francuskich restauracji dodają jakiegoś takiego mały fragment grzybka, który jest strasznie drogi. A równocześnie druga rzecz, no, że we Francji mało kto zbiera grzyby, w każdym razie ludzie w mieście nie zbierają. No, nikt, z kim pracuje, nigdy niczym się takim nie chwalił, a z kolei, no, przynajmniej tam, gdzie się wychowywałem, na wsi niedaleko Wyszkowa, tam no, wszyscy właściwie Polacy zbierają grzyby, no więc dla mnie to było oczywiste. No, efekt jest taki, że te lasy francuskie są pełne grzybów i przyjeżdżają tutaj właśnie ludzie z Europy Wschodniej. No, konkretnie ostatnio w radiu słyszałem reportaż o Rumunach, ponad 40, którzy uzbierali tam kilka ton grzybów i za to mają sprawę karną za zbieranie grzybów. Mianowicie dowiedziałem się, że we Francji jest dzienny limit 5 kilo, więc jeśli kiedyś przyjedziecie do Francji, zobaczycie grzyby, to pamiętajcie, możecie zebrać tylko 5 kilo grzybów. Powyżej 5 kilo to już jest zabronione. Czyli nawet w państwie kapitalistycznym są jakieś tutaj ograniczenia, jeśli chodzi o takie plądrowanie tego, co należy do natury. Więc tutaj właśnie widzicie, jest Amanite tue mouche. A tutaj mamy las pełen brzus, las brzozowy, jak pod Smoleńskiem. Gdyby kogoś interesowało, brzoza po francusku to jest bouleau, tak jak robota. Więc brzozy mają ogólnie opinię drzewa gównianego, słabego, a nawet takie słabe brzozy wystarczyły, żeby tutaj powalić na kolana cały polski rząd, ale nie powalą towarzysza Michała. Wystarczy tutaj lekko dotknąć, już się sypie, ale Tupolew nie dał rady.
Więc w czasie rewolucji francuskiej burzono kościoły, ścinano klechów na gilotynie, a także wymyślono nowy patent, mianowicie, że jeśli klecha już ma nauczać z ambony, to trzeba mu tą ambonę postawić w środku lasu. Widzicie, to jest właśnie taka ambona dla klechy i on może sobie tutaj swobodnie pieprzyć właśnie swoje religijne bzdury, nikomu nie szkodząc. A to jest ślad po sanglier, czyli po dziku. Dzisiaj tropimy dziki w ramach treningu przed tropieniem kontrrewolucji. Więc według mojej wiedzy jest to podgrzybek, który się nazywa po francusku cep.
Jak ten.
Więc to jest cep de Bordeaux.
Tylko że jest żółty, dlatego że no.